To jest Infiniti Q pięćdziesiąt. Co znaczy Infiniti? Nieskończoność. A co może być nieskończone? O, na przykład wszechświat albo przybliżony czas dostawy listu poleconego przez pocztę. Niestety, pomimo takiej nazwy, obecność tej marki na europejskim rynku się skończyła. Dlaczego tak piękne i szybkie auta nie wzbudziły wystarczającego zainteresowania klientów? A może warto skorzystać z oferty rynku wtórnego? To i wiele innych przydatnych informacji w tym filmie. Wy pamiętajcie, aby subskrybować kanał. Zaczynamy! Od zawsze lubiłem styl marki Infiniti, a Q pięćdziesiąt wygląda po prostu obłędnie. Jest to limuzyna klasy D Premium i ma pełno przetłoczeń, skośnych linii i smaczków. Z przodu w oczy rzuca się wielki czarny grill, smukłe lampy oraz maska z dwoma przetłoczeniami na krawędziach. Nasz egzemplarz ma pakiet Shadow, dzięki czemu zobaczymy między innymi czarne wstawki, takie jak lusterka, grill, dziewiętnastocalowe alufelgi czy końcówki układu wydechowego. Z boku jest elegancko, jak na limuzynę przystało, ale też dynamicznie. Są tu charakterystyczne i nieregularne kształty, szczególnie ciekawe w okolicach tylnego koła. Tę muskulaturę możemy z zadowoleniem oglądać w lusterkach bocznych podczas jazdy. Z tyłu duże, wąskie lampy, wielkie logo Infiniti oraz dwie rury wydechowe i dyfuzor. Produkcja Q pięćdziesiąt rozpoczęła się w dwa tysiące trzynastym roku i w sumie trwa nadal, ale nie dla Europy, tylko dla reszty świata. Lifting w dwa tysiące siedemnastym. Wnętrze nie pozostawia złudzeń, miało być premium. O, na przykład skóra, skóra, skóra. Do tego ładne wstawki, o tutaj taka a la carbon, czy też piano black. Jakość materiałów? Tutaj w górnej części tworzywa dość miękkie, dobrej jakości. Niestety w tym miejscu, gdzie opieramy zazwyczaj kolano, już tak miękko nie jest. Jest taka cieniutka warstwa skóry. Przeszycia jak najbardziej prawdziwe, wygląda to bardzo dobrze. Na pierwszy rzut oka przepastnie, deska jest mocno rozbudowana i jak to w nowoczesnych autach mamy sporo ekranów. Na górze duży, kolorowy ekran, który służy głównie do wyświetlania nawigacji, ale możemy go także podzielić i na drugiej części wyświetlać na przykład aktualne zużycie paliwa. Jak widzicie, według mapy obecnie znajdujemy się w Stanach Zjednoczonych. Na szczęście Krystian, który udostępnił nam to auto do testu i serdecznie go pozdrawiamy, wgrał tutaj Apple CarPlay, dzięki czemu możemy na przykład korzystać normalnie z Google Maps na tym ekranie. Na dole jest jeszcze pasek, na którym zobaczymy na przykład jaką mamy temperaturę ustawioną w klimatyzacji lub czego obecnie słuchamy. Teraz zaczyna robić się ciekawie. Drugi ekran. Żeby łatwiej go zrozumieć, bo jest bardzo rozbudowany, podzielę go na trzy rozdziały uruchamiane tymi przyciskami. Na początek audio. Tutaj sprawa jest prosta. Możemy słuchać sobie muzyki z radia, z płyty, z U S B czy z Bluetooth. Dalej menu, bardzo rozbudowane. Tutaj po raz kolejny możemy wprowadzić sobie dane do nawigacji. Dokładnie tak samo jak na ekranie powyżej. Do tego mamy dostęp do ustawień samochodu, aplikacji, wiadomości, pogody, kompasu, zegara albo Driving Performance, gdzie zobaczymy na przykład wykres przeciążenia G w trakcie jazdy. No i rozdział trzeci, czyli klimatyzacja. Możemy ją obsługiwać dotykowo z ekranu, ale dodatkowo mamy jeszcze fizyczne przyciski po lewej i po prawej stronie. Za to akurat plus, bo znacznie łatwiej używa się klimatyzacji w taki tradycyjny sposób. Niżej panel radia, mamy tutaj miejsce na płytę, tradycyjne przyciski i pokrętło od głośności. Oczywiście wywołują te same funkcje co ekran. Nie wydaje Wam się to trochę zagmatwane? Jakby bardzo, bardzo chcieli i przedobrzyli. Ciężko tutaj mówić o ergonomii czy intuicyjności. Żeby opanować ten system do perfekcji, naprawdę trzeba by mieć nieskończoną ilość czasu. Tutaj jeszcze przyciski od podgrzewanych foteli i świateł awaryjnych. Zamykany schowek na drobnostki, obok gniazdo zapalniczki. Dźwignia zmiany biegów jest ładna, zgrabna, oczywiście mamy tutaj automat. Dalej jeszcze pokrętło i przyciski do obsługi systemu multimedialnego, ale wbrew pozorom wcale to nie pomaga. Tutaj przycisk od zmiany trybu jazdy, a obok uchwyty na kubki. Jak widać, świetnie zdają nasz test. Dalej jeszcze szeroki podłokietnik. Nie ma on regulacji na długość ani na wysokość, ale w środku znajdziemy jeszcze dwa złącza U S B, miejsce na kartę S D od mapy nawigacji, gniazdo zapalniczki, złącze A U X oraz malutki schowek. Schowek pasażera też nie jest pokaźnych rozmiarów, jest wyłożony przyjemnym materiałem. Na górze szyberdach, no ale dzisiaj widok nie jest zbyt przyjemny, więc się nie przyda. Do tego jeszcze schowek na okulary, także na słoneczne dni. Kierownica jest bardzo ładna. Być może projektował ją ten sam zespół, który robił karoserię. Mamy tutaj ciekawą srebrną wstawkę, fajne kształty, dobre trzymanie i kilka przycisków zgrabnie wkomponowanych w ten kształt. Możemy tutaj obsłużyć radio, zestaw głośno mówiący, komputer pokładowy oraz tempomat. Zegary także wyglądają nieźle. Białe wskazówki, białe cyfry, na liczniku jest ich dosyć sporo, bo mamy tutaj skalę zarówno w milach, jak i w kilometrach. Ale nie dajcie się zwieść, skala kończy się na dwieście osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Na środku kolorowy ekran wysokiej rozdzielczości, na którym znajdziemy informacje z komputera pokładowego, nawigacji, kompasu i tak dalej. Drzwi także elegancko wykończone, srebrne wstawki, ładna klamka, oczywiście panel sterowania szybami, lusterkami oraz centralnym zamkiem. Duży plus za przeszycia na boczku oraz wygodny, miękki podłokietnik. Na dole kieszeń, niezbyt pojemna, myślę, że zmieści się półlitrowa butelka. Fotele są bardzo wygodne, mają bogatą elektryczną regulację, możemy także manualnie zmieniać długość siedziska. Trzymanie boczne świetne, brakuje mi tylko pamięci ustawień. Jeśli chodzi o miejsce, no nie brakuje go. Może się wydawać, że nad głową nie mam zbyt dużego zapasu, bo fotel jest dosyć wysoko i nie można go niżej opuścić, ale spokojnie testowaliśmy z osobą, która ma ponad metr dziewięćdziesiąt i też nie narzekała, bo troszeczkę się pochyliła Do tyłu, ale to jest jej naturalna pozycja do kierowania. A teraz zobaczmy, jak będzie można podróżować z tyłu. Z tyłu jest super, mięciutko, komfortowo, z dużym zapasem na nogi. No, może nad głową nie ma szaleństwa. Osoba na środku? Trzy razy nie. Po pierwsze, tutaj jest niezwykle twardo. Po drugie, tunel jest obszerny i podłokietnik daleko wysunięty. Ale tą środkową część możemy wykorzystać lepiej. Na przykład otwierając sobie podłokietnik, który jest miękki, ma dwa miejsca na kubki oraz otwór do bagażnika. Na środku mamy jeszcze kratki nawiewu oraz popielniczkę. Na fotelach praktyczne kieszenie, a na kanapie isofiksy. Możemy ją także składać, ale żeby to zrobić, trzeba pociągnąć za odpowiedni sznureczek w bagażniku. No i powiedzmy sobie szczerze, nie robi to z naszego samochodu bagażówki. Jedynie daje możliwość przewiezienia czegoś dłuższego, a uskok do bagażnika jest bardzo duży. A zatem zajrzyjmy teraz do kufra. Pojemność to pięćset litrów, hybryda ma o sto mniej. Kształt daleki od regularności. W środku znajdziemy na przykład paski do odblokowywania kanapy. Pod podłogą kilka maluteńkich schowków, koła zapasowego tutaj nie ma. Bajerów w sumie brak, no może poza tą dźwignią do otwierania bagażnika od środka. Dodatkowo świeci w ciemności. Kto ogląda Chłopaków z Ferajny, wie, do czego to służy, ale tak naprawdę to jest wymagane amerykańskim prawem. No, nie wygląda to specjalnie dobrze, ale dajmy mu szansę w naszym teście walizek. Pomimo moich obaw udało zmieścić się wszystko, a zatem ruszamy w drogę. Ten samochód przyspiesza doskonale, brzmi genialnie, zresztą posłuchajmy przez chwilkę. A prowadzi się nie tak świetnie, to znaczy, nie zrozumcie mnie źle, jest dobrze, można powiedzieć nawet bardzo dobrze, ale myślę, że po prostu jego naturalnym środowiskiem jest autostrada. Tam powiedzie nas szybko i komfortowo, ale tutaj na lokalnych, krętych, często dziurawych drogach radzi sobie raczej średnio. Warto zwrócić uwagę na układ kierowniczy. Tutaj nie ma bezpośredniego fizycznego połączenia pomiędzy kierownicą a kołami. Jest to system adaptacyjnego kierowania pojazdem, w skrócie D A S, ale nie D A S Auto, tylko Direct Adaptive Steering. A jak coś się stanie i to nie zadziała, spokojnie, jest system awaryjny, który szybko połączy fizycznie kierownicę z resztą auta. Podobno jest to technologia stosowana także w myśliwcach.
Q pięćdziesiąt jest wyposażone także w tak zwaną tarczę bezpieczeństwa, co pozwala na prawie autonomiczną jazdę. Oczywiście absolutnie nie wolno jeździć bez trzymanki, ale nie da się ukryć, że ma świetnie działający aktywny tempomat z aktywnym pedałem. Do tego system utrzymywania pojazdu na pasie ruchu. Nazwa tarcza bezpieczeństwa brzmi super, a co najlepsze, działa. Trzeba się naprawdę postarać, aby spowodować stłuczkę tym autem. Jednak jestem winien Wam doprecyzowanie jednej informacji. Dzisiaj nie mamy Q pięćdziesiąt, a Q pięćdziesiąt S. Jak się domyślacie, S to wersja sport, ale to S bardziej świadczy o dużej mocy niż o zacięciu sportowym odczuwalnym na przykład w sztywności zawieszenia. Do tego mamy wersję z rynku amerykańskiego, a więc bardzo udaną konfigurację trzy zero biturbo z napędem na cztery koła. Rocznik dwa tysiące osiemnasty. Moc to skromne czterysta pięć koni mechanicznych. Na europejski rynek trafiały wersje o tej samej mocy, ale z napędem tylko na tył. Nasz egzemplarz legitymuje się przyspieszeniem do stu kilometrów na godzinę na poziomie pięciu i jednej dziesiątej sekundy. Test elastyczności. W takim aucie to czysta przyjemność. Myślę, że powinienem zrobić jeszcze kilka dodatkowych prób, tak dla pewności. <laughs> sześćdziesiąt dziewięćdziesiąt, ruszamy. Wynik to równiutkie dwie sekundy. W tym aucie w ogóle trzeba być bardzo uważnym, bo przyspieszanie powyżej stu kilometrów na godzinę idzie mu niezwykle łatwo. A pamiętajmy, że licznik mamy głównie wyskalowany w milach, co może nas zmylić. Trzeba spoglądać na te mniejsze cyferki. W temacie widoczności nic nie mogę zarzucić, a jak na sedana to jest w ogóle bardzo dobrze. Mocno pomagają te duże lusterka. Bezpieczeństwo to żaden problem dla tego modelu. W N C A P osiągnął pięć gwiazdek. Q pięćdziesiąt przeszło też amerykański test Small Overlap i osiągnęło trzy na cztery gwiazdki. A teraz test głośności. Zobaczmy, jak ta limuzyna poradzi sobie przy dziewięćdziesięciu kilometrach na godzinę. Wynik to pięćdziesiąt dziewięć i trzy dziesiąte decybela, a pomiar z autostrady zobaczycie na grafice. A teraz o dziwo miły test. Test spalania. Jak na czterysta pięć koni i cztery na cztery jest nieźle. Wyniki przy dziewięćdziesięciu, stu czterdziestu oraz w mieście. Czy Infiniti wycofało się z Europy z powodu nadmiaru zamówień? Czy to tak, że klienci walili drzwiami i oknami, aż fabryka nie mogła wyrobić? Absolutnie nie. A tak serio to sprzedaż była mizerna, a o Polsce nawet nie ma co wspominać. Jednak tylko w Europie jest taka sytuacja. Rynki azjatyckie, Stany Zjednoczone, tamte auta się sprzedają. Dlatego duża część samochodów na naszym rynku wtórnym ma właśnie takie pochodzenie. A zatem za ile można nabyć Q pięćdziesiąt w drodze zakupu? pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy to minimum. Za sto czterdzieści kupimy już dwulatka z polskiego salonu z napędem hybrydowym. Więcej szczegółów poznacie wchodząc na Otomoto. Link do pełnej listy ogłoszeń w prawym górnym rogu oraz w opisie. Gama silnikowa jest bardzo udana. Właściwie to nie ma złego wyboru. Wszystko zależy od tego, czego oczekujemy oraz od tego, na co nas stać. Mam na myśli tutaj także koszty codziennej jazdy. A więc podejdźmy do tematu jak Europejczycy.
Poproszę diesla.
Infiniti bez problemu zaoferowało bardzo fajną jednostkę. Nie, nie martwcie się, nie ze stajni Renault, tylko prosto od Mercedesa. Alians Renault-Nissan dogadał się właśnie z tą marką.
Pewnie zadzwonili do nich i powiedzieli, że teraz będą robić auta premium i potrzebują technologii. I w taki oto sposób skrzynie i silniki Mercedesa trafiły do Infiniti. Taka jest przynajmniej moja wersja zdarzeń.
Nie zmienia to faktu, że w gamie znalazł się dobrze znany dwa dwa o mocy stu siedemdziesięciu koni. Zapewnia przeciętne osiągi w porównaniu do innych silników, ale jak ktoś nie chce dużo wydawać na paliwo, to nie ma lepszej opcji.
Czas na hybrydę. Ekologia w wydaniu amerykańskim. trzy i pół V sześć i elektryk o łącznej mocy trzystu sześćdziesięciu czterech koni mechanicznych. pięć i jedna dziesiąta sekundy do setki i prędkość maksymalna dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Pozwolę sobie zauważyć, że ekologia w takim wydaniu bardzo mi się podoba.
Oszczędności można uzyskać głównie podczas jazdy miejskiej, a na trasie pierwsze skrzypce gra V sześć. Jednak warto rozważyć ten napęd, bo silnik elektryczny daje kopa od samego dołu, więc jakby trochę zastępuje turbo.
To teraz czas na tradycyjne benzyny.
Najmniejszy i najsłabszy silnik to dwa zero T dwieście jedenaście koni. Jedyne R cztery wśród benzyn. To także efekt współpracy z Mercedesem. Mamy też trzy zero T z dwoma turbinami w dwóch wariantach trzysta i czterysta pięć koni mechanicznych. Oba obecne w U S A, a ten drugi również w Europie.
Dość rzadko spotykana jest też wersja trzy siedem, moc trzysta trzydzieści trzy konie mechaniczne, obecna także w trzysta siedemdziesiąt Z.
Q pięćdziesiąt jest wyposażona w automatyczną skrzynię biegów siedem G Tronic, która jest dość ospała i dopiero po przełączeniu się na tryb sport działa tak jak powinna. Może inaczej, standardowo jest nastawiona na komfort. Zresztą też pożyczona z Mercedesa, więc już wiadomo, o co chodzi.
Co się zatem psuje w tym aucie? Niewiele. Po pierwsze, są to naprawdę niezłe samochody z udaną technologią. Po drugie, jest ich na tyle mało, że trudno tutaj mówić o wysypie jakichś powtarzających się masowo usterek.
Użytkownicy narzekali na przykład na inforozrywkę. Przestarzała w momencie wejścia na rynek oraz wolno działająca. Niektórzy zgłaszali niską trwałość turbin oraz pasków alternatora. Jednak dotyczyło to raczej aut przed liftingiem oraz po modyfikacjach powodujących spory przyrost mocy. Parę osób skarżyło się na system D A S. Jedni mieli problemy z kołami, inni potrzebowali kalibracji systemu.
Spójrzmy jeszcze, z jakimi kosztami musimy się liczyć, posiadając Infiniti Q pięćdziesiąt. W pierwszej tabeli koszty przeglądu zerowego, który warto zrobić po zakupie auta używanego, a w drugiej koszty poważniejszych napraw mechanicznych i blacharskich. Jeśli szukacie części lub akcesoriów motoryzacyjnych, koniecznie zajrzyjcie na Otomoto Części. Link w prawym górnym rogu oraz w opisie. Znajdziecie tam masę ofert w korzystnych cenach.
Jeśli chcesz, aby to Twój samochód wystąpił w naszym filmie, pisz do nas na adres youtube małpa otomoto kropka p l.
Jakie zalety ma Q pięćdziesiąt? Przede wszystkim jest przepięknym samochodem. Do tego ma fajne, dynamiczne jednostki i zapewnia komfort jazdy. A co może wkurzać w tym modelu? Przekombinowany system multimedialny, to, że jest to samochód bardziej cztero- niż pięcioosobowy. No i przede wszystkim tej marki nie ma już w Europie. Obiecali dożywotni serwis, ale czy tak faktycznie będzie? Kto wie.
Dziękuję Wam za oglądanie, zachęcam do subskrybowania tego kanału, jeśli tego jeszcze nie robicie. Zostawcie także łapkę w górę i komentarz. No i widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia, cześć! Świetnie zdają nasz test. Trzymają. Jesteś sto metrów od przeszkody.